Siema albo się nie ma. Z tej strony Tomek z grupy InternetowaKasa. Pokażę Tobie dzisiaj, w jaki sposób przelać swoje środki za pomocą USDT, czyli Tethera, z jednego portfela na drugi portfel. Do tej operacji sobie wybrałem giełdę Binance i giełdę bitmax. Na początku pokażę Tobie, w jaki sposób ja to robię, a później powiem, na co zwracać uwagę, żeby nie stracić swoich środków. Dobra. Na początek, na giełdzie Binance z listy coinów musisz wybrać Tethera. Tak. Zawsze możesz tu u góry sobie wpisać USDT i wyskakuje Ci ten coin. Musisz przejść do zakładki Withdraw. Tutaj z listy wybierasz TRC20 Chain na sieci Tron. Przechodzimy na giełdę bitmax. Tu również musisz znaleźć USDT i także tutaj możesz sobie wpisać USDT, jeżeli nie używałeś wcześniej. Przechodzisz do zakładki Deposit, zaznaczasz TRC20, kopiujesz ten adres, wracamy na giełdę Binance. U góry w tym okienku wklejasz swój adres, ja już mam dodany do swojej whitelisty. Warto używać whitelisty, jeżeli jest taka możliwość, bo to zwiększa bezpieczeństwo swojego konta, znaczy twojego. Później u dołu wpisujesz ilość środków, jakie chcesz przesłać z tego portfela na portfel na inną giełdę, albo portfel prywatny, czy też na inny procesor płatniczy, który obsługuje kryptowaluty. No ja tu nie mogę zrobić żadnego przelewu, ponieważ nie mam dostępnych środków, a minimum to jest 10 USDT. Po wpisaniu akceptujesz wysłanie poprzez podanie kodu, który dostajesz na swój adres e-mail, a także poprzez autentykator. I nadmienię tutaj, autentykator powinien być ustawiony na samym początku, jak zakładasz konto na giełdzie, na procesorze płatniczym, na jakiejkolwiek platformie social mediowej, czy to jest Facebook, czy to jest Instagram, czy to jest Twitter, ponieważ także zwiększa to bezpieczeństwo Twojego konta. To w dzisiejszych czasach to jest takie must have. Dobra. I jeżeli już tutaj zaakceptowałeś, wysłałeś środki, środki powinny być maksymalnie na Twoim portfelu do 5 minut. To jest maks.
Dlaczego ja używam sieci Tron? Ponieważ opłaty są tanie, wynoszą 1 dolara, oczywiście nieważne od jakiej kwoty, a także przez to, że transakcje są szybkie. Mógłbym wybrać sobie Omni od Tethera albo Ethereum ERC20, no ale jak widzisz, tutaj opłaty wynoszą 29 dolarów, 20 dolarów, no i warto jednak zaoszczędzać na tych opłatach. Dobra, bo jeżeli masz małe kwoty do przesłania, no to wiadomo, warto oszczędzać. Jeżeli masz większe kwoty i nie sprawia ci to większej różnicy, to sobie możesz wybrać nawet Omni od Tethera i zapłacić 29 dolarów. No ale to jest drugorzędna sprawa. I teraz, na co zwracać uwagę, na co ty musisz zwracać uwagę, żeby nie stracić swoich środków. Jeżeli skopiowałeś ten adres, tak jak tutaj, ten o, i wkleiłeś go w tym miejscu, zawsze warto, żebyś sprawdził sobie początek i koniec tego adresu, tak z dwa razy dla własnego spokoju, bo różne rzeczy zdarzają się dzisiaj w internecie i adresy mogą czasami zostać podmienione i stracić swoje środki, bo wyślesz, nie zauważysz i wyślesz na inny adres. To nie zdarza się często, ale zdarza się. To jest taka jedna rzecz. Drugą ważną rzeczą jest wybranie odpowiedniego chaina do przesyłu na dany adres. Czyli, tak jak widzisz tutaj w tym momencie, my chcemy, znaczy ty, ja, chcemy przesłać sobie swoje środki z giełdy Binance na giełdę bitmax. Czyli tu mamy do wyboru różne sieci. Mamy sieć Binance, dwa różne chainy, sieć Ethereum, ERC20 chain, sieć Tether na chainie Omni i sieć Tron TRC20 chain. Ale na Bitmaxie mamy do wyboru tylko trzy sieci. Znaczy trzy chainy. Chain Omni od Tethera, chain ERC20 od Ethereum i chain TRC20 od Trona. I tutaj mamy aż 5. No ale tamten portfel USDT jest wspierany tylko przez 3. Więc w tym wypadku nie możesz sobie wybrać adresu portfela na chainie Trona i wysłać go poprzez sieć Binance, powiedzmy Binance Smart Chain, bo tu opłata wynosi 80 centów, ponieważ stracisz swoje środki. Bo dany adres nie Dany chain nie współgra z siecią. Ten chain jest od sieci Tron, a ta sieć jest Binance, więc w tym wypadku te sieci ze sobą nie współgrają i nie prześlesz. Dlatego warto sprawdzać, czy jaki adres jest wspierany przez jaką sieć. <coughs> I dlatego to jest bardzo ważna rzecz, bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby nie utracić swoich środków i sprawdzać. Niektóre giełdy, tak jak Binance, zobacz, mają takie zabezpieczenia, czyli sprawdzają automatycznie, ich system sprawdza, czy dany adres współgra z daną siecią. I tu jest napisane, że ten adres nie jest poprawny, jeżeli chodzi o tą sieć i nie wyślesz tych środków. Ale na przykład niektóre giełdy nie mają takich zabezpieczeń i w tym wypadku możesz po prostu wybierając adres, ale przesyłając przez inną sieć, przez inny chain danej sieci, stracić swoje środki. Więc warto zawsze sobie sprawdzać, jak to wszystko wygląda, poczytać sobie w internecie, douczyć się, doszkolić, bo właśnie ważną zasadą użytkowników kryptowalutowych jest znajdowanie informacji i uczenie się, bo jeżeli nie wiesz danej rzeczy, to znajdź, poszukaj, popytaj, a nie robisz to na tak zwaną pałę, a później płaczesz, że straciłeś środki. Zawsze warto też przesłać sobie jakąś małą także kwotę, żeby zobaczyć, czy to dojdzie. No ale wiadomo, niektórzy nie operują jakimiś większymi środkami, więc żal jest też tracić jakiekolwiek swoje środki, więc sprawdzaj, zobacz, czyli portfel USDT na giełdzie bitmax wspiera 3 chainy. Omni od Tethera, ERC20 od Ethereum, TRC20 od Trona. Tu mamy do wyboru 5 sieci, ale tylko z trzech możemy skorzystać. Ethereum, Tether i Tron. I ja wybrałem sieć Tron na chainie TRC20, bo opłaty są tanie i przesył jest szybki. To są takie, w sumie ta rzecz jest bardzo ważna, tak jak powiedziałem wcześniej, żeby nie stracić swoich środków i później nie płakać. I sądzę, że to wszystko, jeżeli chodzi o przesyłanie środków za pomocą USDT. Zapraszam na swoją grupę na Facebooku Internetowa Kasa. Link do grupy będzie w opisie filmu. No i tymczasem na razie i miłego. Do następnego.